Największe kontrowersje sędziowskie.
Na studiach mówili mi o jednym kontrowersyjnym wyroku Anny Marii Wesołowskiej.
Skoro mamy już za sobą żenujące intro z udziałem Krzywego, który zaznaczył tym samym swoją obecność w tym filmie, <laughs> jedyny akcent, poza montażem oczywiście, to możemy, słuchajcie, lecieć do dzisiejszego filmu. Ranking 10 największych kontrowersji, czyli takich, które nas najbardziej angażowały, nas najbardziej irytowały, nas najbardziej frustrowały i tak dalej, i tak dalej. Sami wiecie, co mam na myśli. Te, które odbiły się najgłośniejszym echem, najszerszym echem. Dzisiaj sobie to podsumujemy. Oczywiście wyróżnię jeszcze kilka zdarzeń kontrowersyjnych honorowo, żeby o nich przypomnieć, bo może część z Was o nich zapomniała, ale to jest też dobry wskaźnik tego, że w zasadzie to nie były aż tak głośne kontrowersje, nawet jeżeli decyzje były niepoprawne. Na wstępie tego filmu podkreślam, że trwa jeszcze okres promocyjny Football Team, więcej energii, więcej zasobów, więcej wszystkiego na serwerze Global, gdzie mamy swoją drużynę piłkarzyki FC. Do niej serdecznie zapraszamy, jest cały czas szansa na złapanie bonusu, który znajdziecie pod tym filmem. Oprócz tego zachęcam do obejrzenia animacji.
Footballteam.pl. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
A ja jeszcze Was poinformuję, że poniżej pod filmem znajdziecie kody, 20 kodów, kto pierwszy, ten lepszy, dodatkowa energia i tak dalej. A i jeszcze o jednym sobie przypomniałem, jako że jestem jednym z przedstawicieli Śląskiego Związku Piłki Nożnej i trwa nabór na sędziego. W czerwcu i w lipcu się będzie odbywał zdalnie głównie, ale będą też spotkania stacjonarne, między innymi z sędziami topowymi, z sędziami szczebla centralnego. Piotr Lasyk mi na przykład przychodzi do głowy. No to w związku z tym wszystkim informuję Was o czymś takim, o takiej inicjatywie, o takim naborze. Jeżeli chcecie zostać sędzią, jeżeli chcecie się spróbować, jeżeli macie ukończone 16 lat, to jest dobra informacja dla Was. Wszystkie informacje znajdziecie również w linku, który będzie w opisie. A i podkreślam, to jest informacja dla osób ze Śląska, z województwa śląskiego. Dobra, ruszamy z naszym rankingiem. Na początek wszystkie akcje wyróżnione, które brałem pod lupę. Podejrzewam, że jeszcze znaleźlibyśmy więcej takich ciekawych zdarzeń, ale te przyszły mi do głowy po prostu, więc chciałem się z wami nimi podzielić. Na pewno mecz Realu z Almerią, ten wygrany przez Real ostatecznie 3-2, to był mecz bardzo kontrowersyjny.
Bo mówiło się bardzo często i długo o tych zdarzeniach z golami Realu Madryt i tym jednym nieuznanym golem Almerii. Straszny był chaos wówczas po tym spotkaniu. Gol Manchesteru City w starciu z Fulham, kiedy Manuel Akanji wykonał taki ewidentny ruch, unikając kontaktu z piłką, ale wpływając, zdaniem wielu, na Bernda Leno. To też była kontrowersja, którą brałem pod lupę. Zdarzenie z meczu Realu Madryt z Lipskiem, kiedy Vinicius popchnął agresywnie i dość mocno Williego Orbana, to też brałem pod lupę. Nieuznany gol Rafinhi w meczu z Las Palmas, wówczas piłkę zagrywał Saul Coco dwukrotnie, a i tak został uznany za niezagrywającego piłkę celowo, niezagrywającego piłkę rozmyślnie. To była duża kontrowersja w Hiszpanii. Sytuacja z meczu Barca-PSG i zdarzenie Gündoğan-Vitinha, ten w zasadzie kontakt Vitinhi z Gündoğanem, który ostatecznie wywołał upadek, tak się przynajmniej wydawało, Niemca, nieodgwizdany. Tę kontrowersję, przepraszam, również brałem pod lupę. Zdarzenie z Premier League w meczu Nottingham Forest-Brentford, gdzie Matt Turner kopnął Yoane Wissa, a karnego nie było. Kuriozum, też brałem pod uwagę. Zdarzenie z meczu West Ham-Newcastle, gdzie Calvin Phillips wybijał piłkę, a bardzo cwany lis Anthony Gordon, jedyne co zrobił, to wsadził nogę przed jego nogę i tym samym kupił sobie rzut karny. Kolokwialnie rzecz ujmując oczywiście, bo słowo kupił się źle kojarzy w tym świecie. Wiecie, co mam na myśli. To też było szeroko analizowane przez PGMOL i tak dalej, była długa dyskusja na ten temat. Mecz Sheffield z West Hamem to był też taki bardzo kontrowersyjny mecz, w którym doszło do karnego widmo, którego nie powinno być, a z drugiej strony karny, który powinien być, nie został odgwizdany. Michael Salisbury w centrum tych wydarzeń. Ręka Cristiana Romero w meczu z Manchesterem United, wyrzucenie z boiska Asiniona i karny po wejściu w Mudryka, też bardzo grubymi nićmi szyty. Druga żółta kartka dla Williego Boliego, od tego też zaczęła narastać frustracja Nottingham Forest, to było w meczu z Bournemouth, jeszcze we wcześniejszej fazie sezonu. No i na pewno brałem również pod lupę trzy takie głośne kontrowersje, które do samego końca, tak na dobrą sprawę, balansowały na krawędzi tego rankingu 10 kontrowersji. Manchester United kontra Wolves i faul Onany na Kalajdziczu, to brałem pod uwagę. West Ham z Liverpoolem i to przerwanie gry przez Anthony'ego Taylora i późniejsze komendy, które wybrzmiały najprawdopodobniej w jego rozmowie z... <laughs> To jest kuriozalna sytuacja, słuchajcie, jak sobie to przypominam, wow, że tego nie wciągnąłem na listę top 10, ale serio, były poważniejsze kontrowersje. Oczywiście mówię o tych komendach wystosowywanych w kierunku Areoli. Podbiegł do Areoli i powiedział: słuchaj, musisz się położyć, bo to zawaliliśmy ogólnie w dwie strony i musi być rzut sędziowski, więc zróbmy tak, żeby wyglądało to na rzut sędziowski prawidłowy, kuriozum. No i jeszcze sytuacja też z rzutem sędziowskim w meczu Forest-Liverpool, która skończyła się wznowieniem z nieprawidłowego miejsca. Paul Tierney rzeczywiście to zrobił. Wznowił grę z nieprawidłowego miejsca, pomimo tego, że powinien oddać ją piłkarzom Forest.
I skoro dobrnęliśmy do rzeczywistego rankingu, to lecimy. Miejsce 10, słuchajcie, największe kontrowersje tego sezonu. To jest oczywiście mój subiektywny ranking, więc wy możecie tworzyć swój w sekcji komentarzy pod tym filmem. Miejsce 10 to mecz Manchesteru City ze Spurs. Tak, to jest ten mecz, kiedy pamiętne zdjęcie Erlinga Haalanda obiegło świat. Krzyk. To oczywiście wszystko działo się w obliczu kuriozalnej decyzji Simona Hoopera. Dlaczego kuriozalnej? Ano dlatego, że Simon Hooper no po prostu za szybko sobie gwizdnął. I tyle. I przez to Manchester City nie mógł wykorzystać sytuacji sam na sam, nie mógł skorzystać z Doxo, no bo po prostu gra została przerwana wcześniej. Dramatyczna, dramatyczna decyzja, na tym poziomie nie powinny się takie rzeczy po prostu przydarzać, zwłaszcza jeżeli to jest końcówka meczu, jeżeli jakaś drużyna może ewidentnie skorzystać z dogodnej sytuacji i wygrać dzięki temu mecz, bo co innego, dobrze o tym wiecie, gdyby wynik był, nie wiem, 4-0 dla City, tak, nikt by na to nie zwracał uwagi, ale to skończyło się remisem, a mogło skończyć się zwycięstwem Manchesteru City. Simon Hooper później za to przeprosił. Ja też uczestniczyłem, pamiętam, w spotkaniu dla dziennikarzy, dla takiej szerokiej grupy z Europy, która zajmuje się nadawaniem Premier League i tam Simon Hooper oficjalnie też wystosował takie przeprosiny w trakcie tego spotkania, że wszyscy dziennikarze byli tego świadomi, że on rzeczywiście się pokajał i tak dalej, no ale wyszło fatalnie, słuchajcie, to jest moje miejsce 10. Miejsce 9, Liverpool kontra Arsenal i zagranie ręką Odegaarda, które mi od początku śmierdziało, nie dlatego, że doszło do tego kontaktu z ręką przy powierzchni ziemi, bo takie rzeczy się zdarzają, kiedy zawodnicy się ślizgają. Gdyby Martin Odegaard się poślizgnął i ten kontakt był w 100% naturalny, to byłoby małe miki, ale problem polegał na tym, że on wykonał ruch ręki do piłki. Widać, jak ta ręka zabiera tę piłkę. No i później oczywiście panel, który pomaga PGMOL-owi oceniać poszczególne sytuacje, uznał, że to było zagranie ręką kwalifikujące się na rzut karny i tym samym Liverpool był w tym meczu zdaniem tego panelu pokrzywdzony. Myślę, że zdaniem wielu, wielu kibiców również. Ja abstrahuję od kibiców Liverpoolu, bo oni wiadomo, że zawsze tutaj będą widzieli rzut karny. Mówię o szerokim gronie odbiorców, które nie sympatyzuje z jednym i z drugim klubem, czyli o kibicach neutralnych w zasadzie. Oni byli trochę może wahający się, ale i tak większa część była przekonana, że to powinien być karny. Chris Kavanagh, David Coote wówczas to spotkanie sędziowali, ten pierwszy jako boiskowy, ten drugi jako warowiec. No ale prawidłowego werdyktu nie zobaczyliśmy. To też ważne, bo mecz z udziałem Liverpoolu, zapamiętajcie sobie dlaczego, powiem jeszcze później. Newcastle Arsenal na miejscu 8. Tutaj kaskada błędów, tak na dobrą sprawę, albo kaskada zdarzeń niewytłumaczalnych. Oczywiście najprościej wyróżnić gol dla Newcastle. Ten ostatecznie uznany pomimo trzech dużych kontrowersji. Po pierwsze, czy piłka wyszła, czy Willock wyciągał ją już z boiska na pole gry. Po drugie, czy Joelinton faulował Gabriela? Pamiętamy te ręce wyciągnięte w przód.
I po trzecie, czy Anthony Gordon był na spalonym. Najgorsze jest to, że w przypadku dwóch z trzech zdarzeń nie można było dojść do prawidłowego werdyktu, bo technologia na to nie pozwalała. W przypadku tego zdarzenia Willocka i piłki, która wyszła bądź nie wyszła, nie było kamery za albo nad w zasadzie linią końcową. Zresztą to też wyszło raz przy meczu West Hamu z Arsenalem, kiedy Souček strzelał gola po tym, jak Bowen zagrywał piłkę z nad lub za linii końcowej. Też nie można było dojść do tego, czy rzeczywiście ta piłka była w grze, czy nie była, bo nie było tej kamery, która pozwalała stwierdzić, czy piłka jest w polu, czy nie. To też będzie pewnie pole do namysłu dla ludzi, którzy zarządzają technikaliami świata sędziowskiego. W każdym razie ta druga decyzja, do której nie można było dojść, to oczywiście wyznaczenie linii spalonego przy okazji tego zagrania Joelintona, bo nie było wystarczających kamer, które pozwoliłyby stwierdzić, w którym momencie piłka odbija się od korpusu Joelintona i nie można było po prostu nałożyć linii. No koszmar. Co do decyzji o potencjalnym faulu na Gabrielu, to już jest decyzja subiektywna, zależna od naszej oceny. Jedni uważają, że to był faul, drudzy, że nie. W każdym razie wielki ambaras i dramat. A pamiętajmy, że w tym meczu też PGMOL przyznał się do dwóch błędów, bo czerwone kartki powinni zdaniem komisji zobaczyć Kai Havertz za wejście w Longstaffa i Bruno Guimaraes za uderzenie łokciem Joelintona. Jorginho oczywiście. Więc to był taki mecz naprawdę, który odbił się bardzo głośnym echem. PSG Newcastle na miejscu siódmym i oczywiście Szymon Marciniak z Tomaszem Kwiatkowskim w roli głównej. Zagranie ręką Valentino Livramento, które na samiusieńkim końcu spotkania złamało serca wszystkim kibicom Newcastle. Oczywiście wiemy, że to była bardzo, ale to bardzo istotna i trudna decyzja. Początkowo Szymon Marciniak przecież tego karnego nie gwiznął, tylko z VAR-u ostatecznie zmienił decyzję. Z VAR-u zmienił decyzję. Ostatecznie VAR, rekomendując zmianę decyzji, wpłynął na to, że zobaczyliśmy rzut karny, który wykorzystał Kylian Mbappé. No i to był naprawdę bardzo duży cios też w samo Newcastle, w sam klub. Dlaczego ta decyzja była bardzo skomplikowana, bardzo złożona? Dlatego, że polscy sędziowie uznali, że samo umiejscowienie ręki Livramento jest nienaturalne i on w ten sposób, poszerzając ten areał defensywny nieprawidłowo swoją ręką, uniemożliwia kontynuowanie akcji PSG. Problem polegał na tym, że zdaniem większości środowiska ten ruch Livramento, który poskutkował tym, że ręka była wysunięta, był całkowicie naturalny dla toru jego biegu i że tutaj nie było nic nienaturalnego, że to nie było usztywnienie nienaturalne albo wysunięcie tej piłki ponad stan, tylko to było całkowicie naturalne dla jego biegu. Więc to jest decyzja, która naprawdę była bardzo szeroko komentowana, bardzo głośna kontrowersja, dlatego na tej liście 10 najgłośniejszych kontrowersji też się znalazła. Miejsce szóste, Liverpool kontra Manchester City. <laughs> Pamiętamy doskonale, o, Krzywy się śmieje, też zaangażowany emocjonalnie na pewno był podczas tego spotkania.
skonfundowany, nie wiedział, po której stronie stanąć i się opowiedzieć. W każdym razie pamiętamy ten atak Jeremiego Doku na Alexisa McAllistera. Zagranie piłki delikatne, a następnie wpięcie się korkami w klatkę piersiową. Też nie jakieś wielkie, nie w stylu Nigela de Jonga i Xabiego Alonso, co to to nie, z finału Mistrzostw Świata w 2010 roku, ale ten kontakt był na tyle wyraźny, żeby można było mówić o nierozważności, zdaniem naprawdę dużej dozy sędziów. A jeżeli mówimy o nierozważności, to kontakt z piłką, który był wcześniej, nie ma znaczenia, no bo piłkarz musi być ukarany żółtą kartką i to musi się skończyć rzutem karnym. Więc to była duża kontrowersja, też nie bez wpływu na wyścig mistrzowski. Widzicie, dlaczego mówiłem o tym Liverpoolu? Mamy drugi mecz z topowym zespołem i drugą bardzo dużą kontrowersję na niekorzyść Liverpoolu. Wówczas, gdyby to był karny, gdyby Michael Oliver sięgnął po gwizdek, to skończyłoby się zapewne golem dla Liverpoolu i zwycięstwem 2-1, a tak to był remis 1-1. Na warze wówczas był Stuart Atwell. Miejsce piąte, Arsenal kontra Bayern, remis 2-2 i pamiętne zagranie ręką Gabriela. Tu już w zasadzie wszystko zostało powiedziane. Sędzia Glenn Nyberg uznał, że to jest zdarzenie z gatunku takich, które trzeba wrzucić między bajki albo w nawias z uwagi na ducha gry. Po prostu. Uznał, że świat piłki nie oczekuje tego typu karnych. Przypomnijmy, że tam nie było absolutnie żadnej szansy na to, żeby ktokolwiek z Bayernu doskoczył. Totalnie neutralna sytuacja, Arsenal miał pod kontrolą ten rzut od bramki, nawet nie było blisko piłkarzy Bayernu pod polem karnym, bo to miało być takie dłuższe wznowienie, zresztą Bayern też osadzał się trochę niżej w tym meczu, więc trudniej było sobie wyobrazić sytuację, w której oni presują i doskakują, na przykład tak jak Cody Gakpo doskakiwał w tym wspomnianym przeze mnie meczu West Hamu z Liverpoolem do Alfonsa Areoli. Więc sytuacja z gatunku takich dziwacznych, no bo teoretycznie jest zagranie Dawida Rai po gwizdku, więc wznowienie gry ma miejsce, a Gabriel dotyka piłkę ręką, biorąc ją do ręki, myśląc na pewno, że sędzia każe mu za chwilę raz jeszcze wznowić grę z rzutu od bramki. Zdarzenie bardzo złożone, znaczy to stosunkowo proste na gruncie przepisów, tak? No bo jest zagranie po gwizdku, no to jest wznowienie gry, więc jakikolwiek kontakt z ręką powinien być przewinieniem, no ale sędzia potraktował trochę Gabriela jako takiego trampkarza i oczywiście bardzo, bardzo wielu z nas to się nie podobało. Niemcy wybuchli, złość była obecna na domiar złego to było w tym pierwszym meczu, kiedy nie wszystko jeszcze było jasne. Później oczywiście Bayern przeszedł, ale ja rozumiem do dzisiaj frustrację Niemców, bo oni też w pamiętnych okolicznościach, też kontrowersyjnych, kiedyś dali karnego za to, że absolutnie bez żadnej asysty piłkarza ofensywnego rezerwowy sobie zatrzymał piłkę na linii końcowej i wiadomo, że takie zagrania kończą się rzutem karnym. Jeżeli ten rezerwowy jest w obrębie tego obszaru koło pola karnego, no to trzeba zdecydować o rzucie karnym. Jeżeli Niemcy takie coś gwiżdżą, bo są skrupulatni, to nic dziwnego, że bardzo się frustrowali na tę decyzję.
Także to była też bardzo głośna kontrowersja. Numer 4, Real Madryt kontra Barca, wygrany mecz przez Los Blancos 3-2 i gol duch Lamina Yamala. No co ja tutaj mogę dużego powiedzieć? No brak technologii to jest największy skandal. W takiej lidze jak La Liga nie ma goal line technology i później mamy takie jaja, że w zasadzie musimy się domyślać, czy to był gol, czy tego gola nie było. Na pewno to jest jeden z największych skandali tego sezonu, że nie dane nam było się dowiedzieć, czy rzeczywiście Lamine Yamal strzelił tego gola dla Barcelony, czy też nie. Nic dziwnego, że kibice Barsy grzmieli. Miejsce trzecie, też Real Madryt, ale w meczu z Bayernem, no i oczywiście ten nieuznany gol De Ligta z uwagi na wcześniejszy gwizdek Szymona Marciniaka. Na warze był oczywiście Tomasz Kwiatkowski, ale to Tomasz Listkiewicz był brany przez nas pod uwagę wówczas najbardziej. Ja do dzisiaj podtrzymuję, że tam była komunikacja, tak mi się przynajmniej wydawało, między sędzią a jego asystentem i że to była koordynowana decyzja o odgwizdaniu tego rzekomego spalonego. Mówię rzekomego, bo żadnego oficjalnego dowodu ze strony UEFA na to, że tego spalonego nie było, nie dostaliśmy. My dostaliśmy tylko obrazki z telewizji, z kanalu chyba i z beIN Sports, tak, z tego co się orientuję, albo z jakiejś jeszcze innej telewizji, ale nie dostaliśmy żadnego oficjalnego obrazka, który pomógłby nam stwierdzić, że rzeczywiście Mazraoui był na spalonym w momencie, kiedy dostawał tę piłkę z głębi pola. No bo później ten Mazraoui rzeczywiście mógł wpłynąć na zagranie Ferlanda Mendiego. Moim zdaniem na pewno nie De Ligt, więc argumentację, narrację niektórych sędziów, którzy bronili tej decyzji z uwagi na wysuniętego De Ligta, wsadziłbym też między bajki, bo ja uważam, że tylko Mazraouiego w tamtej decyzji powinniśmy brać pod uwagę. Co tu dużo mówić, no słuchajcie, 3 sekundy później można by było sobie do tego wrócić, Tomasz Kwiatkowski mógłby to na warze sprawdzić. Zamiast tego miał związane ręce, no bo decyzja Szymona Marciniaka już wybrzmiała. Szkoda, bo ten mecz był prowadzony bardzo dobrze, doskonale wręcz przez Szymona Marciniaka, a mimo wszystko to jest, bo to musi być jedna z największych kontrowersji tego sezonu. Valencia kontra Real Madryt 2-2, nieuznany gol Bellinghama. Jesus Gil Manzano postanowił gwizdnąć w najgorszym możliwym momencie. Kiedy piłka już leciała w kierunku Bellinghama, wybrzmiał końcowy gwizdek spotkania. Turbo kontrowersja. No ale co zrobić? Sami wiecie, ja o tym też mówiłem niejednokrotnie u nas na kanale, też to było w 0 do 0 w sekcji VAR, że moment gwizdka tutaj jest kluczowy. Gdyby gwizdnął w momencie tego pierwotnego wybijania piłki poza pole karne, nie byłoby dyskusji, zdecydował się na najgorszy możliwy moment gwizdnięcia. I niestety to się też odbiło bardzo dużym echem. Natomiast największą kontrowersją tego sezonu w piłce klubowej obwieszczam decyzję z meczu Spurs z Liverpoolem. Drużyna Ange'a Postecoglou wygrała 2-1. No a największą kontrowersją jest oczywiście nieuznany gol Luisa Diaza. Przypominając, sędzią tego meczu był Simon Hooper, sędzią VAR Darren England. I co się stało, słuchajcie?
Ano, stało się to, że Simon Hooper i jego ekipa uznali, że był spalony przy golu Luisa Diaza, pomimo tego, że oczywiście tego spalonego nie było. No i czekali na to, aż to VAR sprawdzi. A VAR, nie wiedzieć dlaczego, Darren England konkretnie tutaj w tym przypadku, zdecydował, że wszystko jest ok z decyzją. Problem polegał na tym, że VAR myślał, że gol z boiska został uznany i że on sprawdza, czy był spalony, a nie, że czy nie było spalonego. No i wszystko im się pomieszało, wszystko im się pomyliło. Darren England szybko decyzję klepnął, po czym się okazało, że nie wznowili z środka piłkarze Spurs po golu zdobytym prawidłowo przez Liverpool, tylko wznowili piłkarze Spurs od rzutu wolnego po spalonym na Luisie Diazie, którego nie było. Słuchajcie, totalny kosmos i późniejsze zapisy wideo, zapisy audio pozwoliły nam stwierdzić, że no zespół warowców się skompromitował po całości. Zarówno VAR, jak i AVAR. Najbardziej trzeźwą osobą w tej całej sytuacji był operator powtórek, który im tam to kładł na taśmę. Rozumiecie to? On wiedział lepiej niż sędziowie, którzy mieli to skontrolować. Kosmos, koszmar i oczywiście też pewnie dobity Jurgen Klopp, frustracja wszystkich kibiców Liverpoolu. Wiemy, jaki to był mecz, to się mogło spokojnie skończyć remisem. Zamiast tego zabrano Liverpoolowi gola, który powinien mieć miejsce. To jest najgorsze, bo tutaj dwie instancje się mylą, słuchajcie. Nie dość, że nawet trzy. Nie dość, że sędzia, nie no, w zasadzie dwie. Nie no, trzy, tak, no bo Awara też traktujemy jako osobną. Nie dość, że zespół sędziowski na boisku, sędzia VAR to jeszcze AVAR, czyli asystent warowca. Koszmar. Trzy okazje do tego, żeby podjąć prawidłową decyzję. Wszystko zawiodło. Dramat, dramat. To wszystko w myśl jakiegoś szalonego pośpiechu. Nie wiem, no dramat. Żenująca decyzja i to jest największa kontrowersja tego sezonu. Jeżeli coś pominąłem, dajcie znać w komentarzach, jestem bardzo ciekaw waszego głosu. I tyle, zapraszam na grupę piłkarzyki, bo tam chyba jeszcze będzie otwarte głosowanie na temat tego, jakie formaty chcielibyście widywać w najbliższym czasie, jeżeli uda mi się to zrobić. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Siema!